Witam. Jestem taki głupi, że no niestety wziąłem zły przycisk, dałem F cztery, co, je, co znaczy save, zamiast F dwa, co znaczy load. Czyli muszę to zrobić te trzy od początku. A, dobra. To biorę się do roboty i wy później zajrzycie, jak ja będę już przy, e, przy końcu Sand Oceanu. Och, jeny. Dobra. Znowu na Golden Foxie jedziemy i... Dobra, ja tutaj robię mały urywek i widzimy się przy Sand Oceanie. Na razie. Co? Drugi? Jeny, ja... To, to był final? O jeny. Dobra. Dobra. Kurde. Jeszcze Big Blue, Sand Ocean i jesteśmy na razie. Dobra, final, teraz już będę wiedział, okej. Idziemy. A, dobra, już wygraliśmy, jeszcze dałem speeda. Dobra, jeszcze ostatni został i... To jak na razie mam pierwsze, drugie miejsce, pierwsze i... Teraz... Teraz się okaże. Dobra, widzimy się na końcu Sand Oceanu. Dobra, już. Zrobione. Ach, udało się. Dobra, no to teraz, od teraz będę liczył, że mam dziesięć minut. Od teraz. Dobra. Grałem z dziesięć minut, dziesięć i trzydzieści sekund, dokładniej mówiąc. I w Sand Oceanie miałem jeden, więc to jest tak samo jak wczoraj. W Big Blue jeden, w coś, w Mut, w Mut, coś tam City i w Sand Oceanie dwa. No to tak się pokrywają. Dobra, lecimy dalej. Save state. Okej. Zasejwowane. Czekajcie chwilę, ja jeszcze na wszelki wypadek zasejwuję na drugim save slocie. Dobra, też zasejwowane i teraz wracamy tutaj. Dobra. Teraz mogę grać. Dead Wind. Death Wind bardziej. Ciekawe, co to będzie. Wind to... O, jeny!
Ale patrzcie, jaka mapa. Wow! Nieźle. Ej, a, a to dlatego to Deathwind. Wow! To dlatego to Deathwind jest. No nie! Znowu? O kurde, nieźle. O, fajnie to zrobili tutaj. Okej, to tak. Nie, znowu? Kurde. Ach! Muszę ich dogonić. Dobra. Kurde, ten wiatr tak przeszkadza. Idź stąd, gęś. Green Goose. Bo goose to gęś, gdyby ktoś nie wiedział, nie? I... A, wreszcie. Wreszcie mi się udało. I posuń się, zielony! Nie, ja nie mogę! O kurde, prawie zaraz padnę. Okej, nie, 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 kurde! Och, jeny, muszę być trzeci chociaż. Ale jak mnie za zarzuca, jeny. A mam, mam pomysł, co będę teraz robił. A teraz mnie w lewo. A, okej. Dawaj, da dobrze. Posuń się, gęś! O, super. Patrzcie, ile mam H P. Nie, jeny! Kurde. To jeszcze będzie chyba druga, nie. I teraz speed, speed. A czy wykorzystałem przed tym, jak dostałem? O kurde, za późno. Troszkę. No, o nie, power down, power down. O nie, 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 nie. Nie! O! Super. <clears throat> No fajnie. <sighs> Widać, że bardzo ciężka mapa. <clears throat> No pewnie, że trzy ogień. Dobra, jeszcze mamy trzy życia, więc spokojnie. Damy radę. Start. Okej. Teraz muszę ogarnąć, muszę być pierwszy. Ale ciężko naprawdę tutaj jest. Okej, tutaj będzie szybkość. A, trochę mi się nie udało. Nie, jak to? Dlaczego tutaj... Nie zdobyłem tego, super. Idź stąd, gęś! Jeny, ale tutaj wąsko jest. Jeny. No i super, jeszcze on mnie dogania. Idź stąd, posuń się. Ale tutaj wąsko jest, nie no, przecież tutaj grać się nie da. A, je, a, je, a jednak mam dwa życia, kurde. Szybkość!
Okej, udało się. Trochę dostałem. Biegeń znowu mi przeszkadza żyć. I teraz... Kurde! Mogłem wykorzystać tutaj teraz speed, ale... Teraz! Aha, jest, super. Okej, tu są dwa speedy. Jeden. I tutaj zaraz drugi. Okej, teraz musimy go dogonić tutaj. Wow! Speed, speed. Po co to zrobiłem? Nie wiem. Speed! O kurde, on szybszy. Dobra, chociaż muszę być drugi, bo jak widzę, to tutaj daleko nie zajdę. O nie, jeszcze ten wybuchowy. O nie, idź stąd, czarny! Dlaczego czarny? Czarny hakuje? Nie, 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 nie. O nie, to tutaj... Nie, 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 nie. A, dawaj szybko! Nie! Bierz to, bierz to, bierz to, bierz to. Nie! Co? Ojej, ale ciężka mapa. Dobra, jeszcze raz. Kurde. I znowu na tym samym lap okrążeniu jak wtedy. Okej, jeszcze raz. I wciąż ta sama mapa. A już sześć minut nagrywam. Okej, teraz już powinienem być chociaż drugi. Powinienem, ale pewnie nie będę. Znając mnie. Kurde, jak tu wąsko jest. Nie mogę się normalnie rozpędzić. Nie no! Super. Czarny ekran. Głupi laptop. A bierz to! Kurde! Nie no! Ach. Super. Dobra, ale chociaż tutaj szybko eski. Tutaj muszę zawsze eski marnować. Na, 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 tym, na tym początku. No kurde! Okej, tutaj zaraz będzie speed. No super, jeszcze go nie dostałem. No znowu? Jeny. Ale wciąż różowy jest za mną, okej. To jest dobrze. Muszę być chociaż trzeci, żeby przejść dalej. Do następnych misji. A, okej. Speed, super. Tu mi fajnie wyszło. I teraz trzeba tylko dogonić jego, żeby być pierwszym. O, super. Jeszcze jeden. Okej, okej, jedź, jedź, jedź. O, dobrze, super. Super. Lepiej już być nie może. Nie, o kurde, nie, nie, nie. A, dobrze! Popchnął mnie. I speed, speed, speed. Okej.
Och, jeny. Ale emocje. I stąd? A, a. Okej. Okej. A to był final, czy jeszcze nie? O kurde, już mnie dogania. Teraz final. Teraz speed, speed. I teraz muszę to wszystko ogarnąć. Może mi się uda. Czekajcie. Nie, sorry. Sorry. Okej, uda mi się, uda. O nie, jeszcze ten. Super. O nie. Jedź, jedź, jedź. Jedź. Aj, jest. Jest, udało się. Ojej. Okej. Och, jeny. Udało się, dobra. Teraz szybko na następną mapę. Hmm, silent? O nie, pistolet. Nie cierpiałem tej mapy, jak byłem mały. No, zasłania mi już! Jaki frajer. No. Dobra, ale chociaż teraz... Co to jest? O nie, o, tam są miny, pamiętam. Co jest? Co? Aha, i jeszcze dostałem... O nie! Jeszcze dostałem wskazówkę... No kurde! Wskazówkę od mojego brata. O nie! Te, no i teraz już wiecie, dlaczego nienawidzę tej mapy. I dostałem wskazówkę od mojego brata, że... O nie, nie, nie. Że... Jak się skacze, to trzeba... To trzeba naciskać na dół. To wtedy będziemy jechać o wiele szybciej. To znaczy o wiele dalej, znaczy się. Okej, tutaj zaraz. No! Fioletowy idioto! Jaki frajer, nie! Znowu, kurde. Ale jest zawsze fajna piosenka. Okej. Aha, no tak, bo jeszcze są te przerzuty na tą drugą stronę, zapomniałem o tym. Kurde. Okej. Jest w porządku, jesteśmy siódmi. O kurde. Teraz muszę być chocia, chociaż siódmy, żeby przejść dalej. Limit siedem. Teraz jestem szósty. O, jest pusta droga chociaż. A, i na dół nie!
O jeny. Właśnie na końcu? Poważnie? Hmm. Dobra. No to to będzie wszystko na ten odcinek. No niestety za dużo nie zrobiłem. Mówiłem, że będą trudniejsze mapy? Mówiłem. Ale dobra, no to mam nadzieję, że wam się podobało. Ech, to no to trzymajcie się na razie.